Nigdy nie posługiwałeś się pędzlem, a chcesz odświeżyć swoje wnętrza poprzez malowanie? To wszystko w szybkich poradach od Oferteo. Przed rozpoczęciem malowania ważne jest odpowiednie przygotowanie ścian. Usuń obrazy, gwoździe i inne ozdoby, a następnie oczyść powierzchnię ze starych farb, tynków czy plam. Wypełnij ubytki gipsem za pomocą szpachli, pozostaw do wyschnięcia i wygładź nierówności, posługując się siatką ścierną. Nałóż grunt, który zwiększy przyczepność farby i poprawi jej trwałość. Następnie wybierz odpowiednią farbę do malowania ścian. Emulsje lateksowe są popularne ze względu na swoją trwałość i łatwość aplikacji. Wybierz także odpowiednie narzędzia, takie jak wałek i pędzel. Wałek jest idealny do większych powierzchni, podczas gdy pędzel doskonale sprawdzi się przy malowaniu krawędzi i trudno dostępnych miejsc. Przed rozpoczęciem malowania zabezpiecz meble, podłogę i inne elementy, które mogą zostać zabrudzone farbą. Użyj folii ochronnej, taśmy malarskiej i materiałów ochronnych, aby uniknąć niechcianych zabrudzeń. Teraz przejdź do malowania ścian. Zacznij od narożników i krawędzi, korzystając z pędzla. Następnie przejdź do malowania większych powierzchni wałkiem. Pamiętaj o równomiernym rozprowadzaniu farby i unikaj zbyt mocnego nacisku na narzędzia, aby uniknąć powstawania smug. Po nałożeniu pierwszej warstwy farby, jeśli potrzebujesz dodatkowego pokrycia, nałóż drugą warstwę po upływie zalecanego czasu schnięcia. Po zakończeniu malowania upewnij się, że dobrze wyczyszczono narzędzia. Farbę można usunąć z pędzli i wałków za pomocą wody i mydła. Oczyść również obszar roboczy i zdejmij zabezpieczenia. Pamiętaj o cierpliwości i staranności, a efekt końcowy na pewno Cię usatysfakcjonuje. A jeśli samodzielne malowanie to nie Twoja bajka, na stronie Oferteo znajdziesz odpowiednich fachowców, którzy chętnie pomogą Ci w przeprowadzeniu tego zadania.